Oh my stars, it's the president!
Hi, how are...
Siemanko, ja jestem Seven.
Ja jestem Spearman.
Ja jestem Krecik.
Jesteśmy w LoLu.
Boże.
A jakby inaczej.
Na Twisted Treeline, trójeczka, jedziemy z...
Tak. Tak, Paciu dostał, wystąpił skina od kumpla, od Susa, z którym miałem duo Rankeda.
Jedziemy niszczyć. Co ci kupiłem?
Tak.
Patrz. Lol.
Pozdrawiam go za to. Pozdrawiam Suski.
<laughs> Nie.
Wiesz, że cię lubię.
Już nie musisz, już ci kupił. No, Katarina jest z brązu, a Z i Udyr mają Pulsefire Ezreala skin.
Dobra. No, Udyr brąz też.
Czyli Udar wydał 1 000 000 złotych.
Udyr też brąz, jeden.
A Z?
Zedun Ranked 25.
Boże, mieć 25 level, już takie te pokupione, no GG.
Katarina A Katarina czwarty brąz.
Dobra, nie śmiejmy się, bo jeszcze dostaniemy w dupę.
No właśnie.
Jak zawsze.
Ty.
Jak się śmiejemy, to tak dostajemy.
No. Like always. Ej, ja mam paragon z Biedronki, na którym zapłaciłem 777.
O ma. Szatan prawie.
No właśnie. Baba się śmiała, że prawie szatanem jestem. Czekaj, co ja wtedy kupiłem?
Chyba nie prawie.
Co ja kupiłem? Chipsy Lay's, baton jakiś i bagietka czosnkowa. Może być. A, to wtedy cośmy jechali do domu z internatu. To wtedy było na bogato. A! Upolowałem mola. Jestem OP. Ręcami.
No spoko.
I'm so sadistic. No, chłopaki 100% wio. Jazda, jazda, jazda.
To Wstyd, udar, niech sprzeda skina, kupi kompa.
No. To ja znowu na solo.
A, P, P, A, P, O, P, E.
Ale on ma fajne te teraz skille, ho, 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 ho. Co to? Deal, le. A mniejszy ten. Minionom bije mało.
Albo niech patrzy idzie na solo.
A pekiem? Serio? W sumie. Ale on będzie miał udara.
Aha, no. No.
Uwaga, uwaga. Ciach.
Cześć, zacznę sobie z E. Patryk. Najbardziej OP dance in the world.
Czyli jak... Mi to się od razu jak widzę go tego tańczącego, to mi takie w głowie techniawa, ale tak tu.
No nie, taka typowa. Baby Nusme.
A ja mam wędkę, o.
Albo ruska dyskoteka. To.
Wędka SOP.
A Kreciu ma udostępnego skina tego. Jaxa ma wędkarza. Dostał go z giftów. A Patryk jest biały. Ruskiek. Ruskiem jestem. <laughs> Nie mać fu.
Tak so much.
No to pa, złodziej cygański jest. Tyż. Ty, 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 ty. O, patrzcie, i Zyda mam. I Udyra. I Kates właściwie.
Tsunami.
I Udyra!
Tsunami.
Ej, Udyr mnie chciał zganczyć, ale mu nie wyszło. Bym go wyciulał.
Tsunami.
Tu, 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 tu. Ej, Kata se poszła z Zedem. A nie, jednak są.
No.
A jednak se poszli. Wszyscy poszli teraz. Została mi Kata.
Panel kampa.
<laughs> Haha, Kata ma już lowka. No dobra, na pół HP ponad. Ale uznajmy to za lowka.
To jest low.
Idziemy w nią wjechać wszyscy.
Idziemy w nią wjechać.
<laughs>
Jedziemy w nią, że...
Sprawdzamy krzaki? Chyba konik? <laughs>
Sprawa tak.
A moż. A Kata jest na lowku.
Nie. Gdzie tu się pałętasz, panie?
Ale mnie udry chycnie, to będzie kaplica.
Już, już.
No bo nie ma go.
Mam się bać, mam się bać.
Chyba że on dżunglę robi.
On dżungluje.
O, przez okno. Patrz, wjeżdżamy w nią.
Nie wiem. Kata tu jest.
Wjeżdżamy.
I tańczy dla mnie, <laughs> bo...
Bo dobrze to wie.
Że porwę ją.
I w sercu
Że w brązie jest.
I w brązie schowam na dnie.
I zgubię się. <laughs> Bo... Nie śmiej się z brązu, przepraszam.
Cieniasem jest. Mamy kolegę Susu, gra bardzo dobrze.
Tak, i nasz widz jest brązem. Chyba.
To, że brąz to nie definiuje wcale poziomu gry, chociaż u Suskiego to jest takie so much.
No i cicho, trzeba się przychlebić trochę chłopakowi, tutaj wiesz. Susu gra bardzo ładnie.
Susu grasz bardzo ładnie, ale on o tym wie przecież.
Hehe.
Za bardzo. Nie za bardzo nawet.
Hehe.
First blood.
Jestem Garen.
Jak to wie.
Jestem Garen, śmieciu. Jestem czo.
Idę, nie będę tego potka drugiego tracił. Kreciu też za radę chyba, nie?
A ja z nim zostanę. Ej, tu macie plusa, wiecie?
A jest.
Dobra, zostawimy na panie na inną okazję.
No tak, żeby oni ocyganili.
To cygań sam. Albo Kreciu niech idzie.
Ja. Nie ma plusa. Ludzie sobie nie wie.
O, ty warioty. To ja im idę altarę ocyganić, bo oni jej nie chcą. Ona jest bezpańska.
So, so much.
Patrz, pan to przyszedł, kolega przyszedł. Gdzie ty mnie tu gonisz? Halo? Mordę dostaniesz, rzucisz się dwa razy, to niespokój.
Tak, i się z dwóch to jesteś solo.
Oj tam, oj tam.
Czepiasz się szczegółów.
Tak. Jezu, gdzie on to rzucił, ty? Tu majtnął.
Ej, Patryk, jak przyjdziesz, to ich zjedziemy, tak so much.
No okej.
No patrzcie, już jest przecież.
A...
Katarina SS.
O.
A nie.
Widzę ją. Łap Zeda.
Nie mogę, bo tu nie... Pani minionki.
Też on ma ten cień, jego jest ciężko złapać.
Wiem, ale dostałem pół HP od minionów, także back.
Ja
Jacksiu może się nie bij z minionami, jak cię tłuką.
Nie tłuką mnie jeszcze. Ja mam cały czas HP.
Cały dzień tukło. Cały czas tukło.
cały dzień tukło, fajnie, cały dzień. Tak bardzo tukło.
Majtało jak...
Jak zjechana so much. Nie, nie, nie. Jesteś na to za młoda. Nie zabijesz jej.
LOL.
Ja też.
No. Mnie majtnęło na bok, nie wiem czemu w ogóle.
Uder tam na topie puszuje ci.
Widzę.
Tak so much.
Idę mu przeszkodzić.
Chodź, ja się cofnę po itemki, dobra?
Spoko.
Ej, regenie many z dupy, ładuj się.
Kto przejął drugą altarę u nich jakby to było?
Ja okradłem.
No, no. Cygan.
Michał, cygon tam.
Uważaj, idzie Z. Ej, weź go tam dojedź.
Nie, nie dam rady.
A, regen z dupy, śmieciu. Po co on się robi w ogóle?
Chodź, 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 chodź.
Dobra, chłopak namarnował wszystko, co miał.
Wjeżdżamy w nich, ej, na dole chodźcie. On jest na pół HP, Katarina ma pełno tylko, a Katarina jeszcze nie.
A ja mam pół HP.
Idzie SS, uważajcie, idzie na was.
Widzę Zeda. Patryk, nie rób dżungli teraz. Oż ty cygonie.
Dobra, bierzemy.
Nie robię dżungli, tylko...
Dawaj go! Bang! Solujemy ich wszystkich so much.
Ja tam nawet nie zdążę dojść tej. Uważaj!
Wiem, to się wdupcoj. Jak dzika świnia.
A co robię? Ucieka.
A! <laughs> Ucieknę! Fuck! Albo i nie. Albo i tak.
Jak nie?
On nie umie tak so much udyrem grać.
Ale Spirit Guard jest, cicho.
<laughs> Michał się tam. Nie ma za co.
Wiem.
Idę odpuszcznąć bota.
Idę do ciebie już. Ja w ogóle nie zdążyłem się na imprezę wbić.
On w ogóle łezkę buduje. So much. A ja ich będę kryskami straszył. Bo mam ich so much.
Ej, hydrę pod Jaxa?
Nie. Z Blade'a.
No nie, no wiem co budować, ale pytam się w ogóle, czy hydra pod Jaxa.
No raczej nie.
Uważaj, kata SS. Tam jakby co. A nie, już rzucili. Pedały głupie.
Sorry.
<laughs> Tego tam ptakiem.
Ale teraz będę w nich wjeżdżał. Jak panie prawdziwy...
Wjeżdżamy w nich, tu Michał.
To czekaj, to ja sobie odpuszczę linię i wpadnę. A, bo już do was padnę.
Oj, o, oni już poszli SS.
To ich tu złapię. I zrobię im... O, znalazłem Zeda.
Są? Są, lol. Znowu się spóźnię. Na imprę. Michał ich tam zabije.
Uder tu idzie.
W którą stronę ona? To łapią z drugiej.
Jacksiu, stunuj gościa.
Hehe. GJ, GJ, GJ.
To było piękne znowu. <laughs> A gdzie ona w ogóle zaczęła uciekać, ej?
Pod tureta.
Chyba jej się pomyliło z
Nie, no, myślała, że myślała, że executa zrobi, nie? Że turet ją zabije i nie dostanę hajsu. Ale na Q dobiegłem i ją zignitowałem.
<laughs> A ja też się cofnę, mogę statikę jest.
Blade'a.
Ej, Blade'a.
Boże, ten tam poskakał jak żelek jakiś co najmniej. Hehe, ale ja mam długie cooldowny na ulti. 160... Ile? Boże.
Ej, tu ktoś jest.
To jest Z.
No, już przyjmuję altarę.
Ej, ziomek, to jest twój życiowy błąd. Ej, mam go, Patryk. Jax.
O.
Znaczy, ja jestem za wolny, jeszcze butów nie mam. Katarinę możemy.
Nie?
Czemu ty Krecik popylasz bez budków?
No bo jeszcze nie zdążyłem kupić.
Bo może.
Chodź mi tu Katarinę pomóc.
Noż ty śmieciu. No czekaj, bo ten śmieć mi tu ucieka. No dobra.
No lol, już użyła tego.
Dawaj ich tu.
Zresztą. Panie. <laughs> Jaki zmietliśmy.
Altarę im odcyganie.
Oj. Weź mi. Udy w ogóle się mnie przestraszył, nie?
Fuck!
Ale...
Dostał hajsy.
Śmieciu głupi. Michał się zabił. Idziemy.
Ale cały czas jest 9-2, nie wiem, czy zauważyli.
Maciu, chcesz plusa, czy mogę wziąć? O nie, bo coś cofnąłeś już. Aha, już mnie ktoś goni. Siemano. Katarina dokładniej. Ten pochodzi, myśli, że sobie zrobi.
Kata ma 7 level, ma wyższy niż ty, bo ty masz 12 farmy, serio?
Tak, ale i tak jak w nią wjechałem, to ją zabiłem.
Ale nie zmienia faktu, że masz 12 farmy, tak?
Zauważ. No dobrze, no bo już idę. Farmić to.
Ja też mam 12, bo Swain ma do last hity.
Wjeżdżamy w niego?
Soma.
Ej, Kata nas cygani, no kurde, jesteście we dwóch, a Katy nie możecie zabić.
Ja przed chwilą przyszedłem.
Ona już spieprzyła.
A ja nie widziałem już. Weź go tam zabij, no.
No, mogłeś mi go zostawić.
Ale nie. Tak, wiem, jestem tankiem, nie powinienem zbierać killi. Ale za to jestem tankiem nie do ubicia i mogą mi naskoczyć wszyscy. Tak, tak.
Katarina tu idzie.
<laughs> Ja się boję so much.
Właśnie.
Tylko mówię, żeby ją sklepać, no przecież nie mówię, że ty się jej boisz.
No to idę. Hio, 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 hio. Zostaw tego minionka. Ściera głupia. Robimy ją.
Jezu, co ty tam narobiłeś? Zabij ją.
Jeszcze nie mam takiego damage'u, bo dopiero mam 70 AP. Tak so much.
No. Michał, gdzie...
Tak są. No nie mam co...
Nie wydostaniesz się stamtąd.
Wiem. Nie wiem, jak stąd wyjść.
Ja chciałem przyjść i przytankować, no ale nie zdążyłem.
No właśnie Patryk mógł to zrobić, ale już nie pomyślałem o tym. Ciul z tym, szczerze mówiąc.
Ja sobie idę po Blade'a. Wiem.
To ja ich będę kreskami straszył. Ha ha ha. Ha ha ha. Ha ha ha. Zostaw mi to gnoju. Ten już tam, panie, duchem jestem. No zostawisz to. Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Idę do ciebie. Ale widzę, że wszyscy tam znakomicie do radę są. Zabij ją, no!
Pau.
Jak ją tam męczył, biedna.
Bo ona zaczęła skakać jak panie żelek jakiś normalnie.
Co Paciu robisz? Co kupujesz raczej?
Roa. Nie wiem, czy nie mogłem trochę butów poszukać.
Kurde, szlak, niech mnie ktoś ratuje. Ja pierniczę, co jest?
Dobra, już tam idę.
Ucieknę?
Już uciekasz.
Dobra. Nie, zminimalizowało mi się i...
Aj, ty głupku, użyłeś tego. Aha, on mnie zultował. Au! Au! Au!
Ty głupia tempacito.
Dobra, zostaw ją.
Baited!
Wiem. Czekaj, ja do tego. Za 9 sekund. To ją bierzemy.
Ewusia 4-0.
No, wariat, nie?
LOL. Co się dzieje?
Ale dalej ma większą farmę niż ty, really?
Tak, on jest Jax, ja jestem Swain.
A co? A co się...
Masz ulti?
Bierzemy katę, chodź Paciu.
O, elo kata.
Z tu jest. Ej, Z, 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 Z. Kreciu.
Zeda...
Co Zeda? Może chcesz mi powiedzieć, że go nie zabijemy?
No właśnie tak się...
On wam
Nie
O
ucieknie.
zignitowało śmiecia?
śmieciu! Właśnie.
A tak, to Udyr tu przyszedł na 8 levelu. O, patrzcie, kogo znalazłem.
<laughs> Jak już sobie zrobiłeś te panie ładne te dżunglę, to dokończę, nie będę wredny.
No, jak już robi, to weź tam pomóż jej, nie?
Ten śmieć uciekł na lołku, no.
Ona też właśnie.
A widziałeś, gdzie on flesza Paciu użył?
Widziałem.
Stał tu, nie? A użył go tu i tu odskoczył. <laughs> Mam debil. Jedziemy turę.
Ale to E bije masakrycznie. No chodź, kata.
To, czyżby się trochę bała?
Tak so much?
<laughs>
Dobra, chodźcie, robimy szybki mecz, mniej wrzucania będę miał.
Dobra.
Aj Boże, człowiek, ty jesteś już zniszczony so much.
Oj, nie mam flesza, zapomniałem, szlak.
Patryk, weź jej tam. Co ta place'y robi? A czekaj, bo mnie cały czas turet bije.
A ten gdzie tam ucieka?
No lol.
<laughs> Ta tędy w ogóle, tu jakieś manewry czyni.
Mhm. Żebyś się nie zmęczył.
Myślę, że będzie taki głupi i za nami pójdzie.
Ja też właśnie liczyłem na to, bo już miałem E odpalać. Zabiorę plusa, co?
Zabierz.
Chcesz farmę?
Nie, bierz.
Minionsy.
Idą do nas.
<laughs> Zapraszam serdecznie.
No to oklep. Ale chyba nie dałem im killa, bo chyba turę mnie zabił. Ta, turę mnie zabił. Katarina.
No jak? Coś ty, no ale to musi dużo czasu odminąć od momentu, aż się turet hitnie. Dawaj, Swain, żebyś zdążył go sklatkować w razie czego. O! Elo, kata.
Co oni próbowali Willemaba zrobić?
Nie wiem, coś im się w dupach pomerdało.
Czy oni się z wackami?
Idziemy na Udyra. Ej, idziemy na Udyra, on gdzieś...
No. Tak, tylko znajdźcie go.
Ja już idę.
Dawaj.
Nie mam klatki, nie? LOL!
Ale ty jesteś głupi, Z. Tak, so fucking much. Ale żeś pod... No nie chciałem go zabić! Obiecuję, że go nie chciałem zabić.
Zostaw mi farmę.
Do walki! Demacia!
Ej, ja idę, bo ja mam 2000.
Ja 2300.
Nie, będę miał większy damage.
O, kata! Weź ją tam czymś. Ale masz mordę, zostaw. Michał się tam musiał wkręcić oczywiście.
Nie, ja się po prostu kręcę, to jest, wiesz.
No wiem, wiem.
Spin to win, motherfucker.
Dlatego nic nie mówię. Ja nie idę pod turę, to bym zginął, zginę.
Dawaj!
Czekaj, bo ja mam i tak stuna. Ja im porobię. Stuna to wiesz. Ja tureta zniszczę. Dalej, Michał.
No to zabij go, ja ci nie będę kradł.
Ała, głupi turę.
Odskakiwać do minionów możesz.
No wiem, ale tak za blisko byłem, więc nie wytrzymam.
Dobra, ja sobie idę, bo już mam 3300.
Buty.
Ja idę trójce dorobić też. Albo pójdę sobie sfarmić jeszcze tego.
A ja sobie zbudowałem, patrz Patryk, co zbudowałem.
Infinitkę?
Tak, bo krytyki mi siadają z E. Dzieci. Ha, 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 ha.
Gdzie on ucieka? Kurde, tam akurat nie ma.
Chodź tu. <laughs> Boże, ja sam przyszedłem.
Wszedł tam wszystko popatrz. Jest.
A chodź turet, o. Czyś ty się z wackami na łby pozamieniał?
Kurde.
No i co? Zabij se go.
Tylko to nie zabije. Dobra, ja się cofam.
Katarina znowu.
Zabij ją.
I ona ma 1,9 kilo.
No bo ja mam 14-2.
Ty masz 6-1.
Jaki ona ma okres? No.
Kreciu życiowe staty, widzę forma życiowa. Życiówka.
Życiówka.
To jest panie powrót do Jackson.
A ja ich jeszcze pozabijam nawet pod tym turetem.
No.
Bo ja multi.
Ja też.
O, patrz.
Nie, nie udało ci się wkręcić. Nie udało ci się na Insta wkręcić. Jezu, oni na dwóch was i nie mogą dojechać. Ej, cicho, nie
A ja jestem na lowku.
dobra.
Ja też.
No idę, idę, idę. A no, nie zdążę, widzę. <laughs>
So pwnet.
Kreciu push z dupy, szybki.
Wiem.
Szybki, ostre, życie ostre jak maczeta.
Ja to przyjdę do tej...
Życie ostre jak maczeta.
Stoisz tu cieniasie, głupi.
Ewusia Rage 7-1.
Ej, dajcie mi dojść.
Ale kto ci broni?
<laughs> No, ale ja nie zdążę.
To cienki jesteś.
No to wiesz, ja nie jestem tak jak ty, krótkodystansowiec.
Wojeny.
Katarina.
Cich, tam dużo. Ej, dajcie mi dojść do was chociaż. Przy was chcę.
No dobra, czekamy, minionki tylko sobie dobijamy, o co ci chodzi. <laughs> To jest, dajcie mi to.
Ja się spuszczam pierwsza, a wy zaraz po mnie, dobra?
Gdzie on jest? Gdzie jest?
Czyś ty się z wackami na łby pozamieniał.
No, okres.
No i dziękuję bardzo. So easy motherfucking pewiny the epic epic win. Dziękuję bardzo za obejrzenie materiału. Ja jestem Speerman,
Ja jestem 7.
A jest kręć.
który miał życiówkę elo.
Siemano.
Na razie.